Wiosną piękne w sadzie są kwiateczki, lecz piękniejszy wiosną dziewcząt śmiech. Zmierzchem w ogródeczku spotka cię dzieweczka, no i z miejsca zakochałeś się. Ech, zmierzchem w ogródeczku spotka cię dzieweczka, no i z miejsca zakochałeś się. Kolo domu pod okienkiem stanę, tu tak blisko miła moja śpi. Wyjrzyj choć na ganek, moja ukochana, bo bez ciebie bardzo smutno mi. Ech, wyjrzyj choć na ganek, moja ukochana, bo bez ciebie bardzo smutno mi. Trudno w życiu coś przewidzieć z góry, czasem groźna burza z wichrem gra. Lecz odpłyną chmury, ścichnie świst wichury i z czystego nieba zalśni blask. Ech, lecz odpłyną chmury, ścichnie świst wichury i z czystego nieba zalśni blask. Wiosną piękne w sadzie są kwiateczki, lecz piękniejszy z wiosną dziewcząt śmiech. Zmierzchem w ogródeczku spotka cię dzieweczka, no i z miejsca zakochałeś się. Ech, zmierzchem w ogródeczku spotka cię dzieweczka, no i z miejsca zakochałeś się. Amator rybak, skoro świt nad staw udaje się, do późnych godzin siedzi tam i piosnkę nuci tę. Tralala, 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 la, la. A w stawie jest bez liku ryb, wspaniały będzie łów, więc na okonia czeka wciąż i nuci pieśń bez słów. Tralala, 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 la, la. Przepiękna to czarowna pieśń i śmiech i ból w niej gra, lecz każda ryba piosnkę tę od dawien dawna zna. Tralala, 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 la.
I kiedy pieśń rozlega się, to ryba w mig rozbiega się. Aha.